Dzisiaj idziemy odwiedzić naszą mamę milionerkę, która trafiła do więzienia. Brian, ale się cieszę, słuchaj, mamy plan.
W końcu zatrzymamy.
Mamy super plan ucieczki, widzowie. Wiemy, jak wyprowadzić mamę z więzienia. No to jest proste. W celi jest wentylacja i przez te kanały wentylacyjne mama wyjdzie i będzie wszystko normalnie, ucieknie. No i dalej sobie będziemy żyć w luksusach. Potem może okradniemy znowu bank, zobaczymy. No więc chodźmy odwiedzić mamę. Musimy to zrobić, wiesz, doskonale. Pamiętaj nasz plan A, a jak coś nie pójdzie, to mamy plan B.
Mhm. Pamiętam, pamiętam.
Dobra, chodźmy. Są panie policjantki. Ej, dzisiaj jest ich więcej. Chodź, Brian.
Ja idę je zagadać.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, panie policjantki. Przyszłyśmy odwiedzić mamę. Dzień dobry, pani Julio.
Dzień dobry, dzień dobry.
Bądź miły, bądź miły. Musimy im napisać, Brian.
Tak, tak.
Dzień dobry.
Już piszę.
No właśnie, ty też pisz właśnie. Chcemy odwiedzić mamę. Mamy dziś widzenie z nią. No bo to prawda, dzisiaj mieliśmy przyjść i przyszliśmy. Tak, w czym mogę pomóc? No więc tak, pani Julio, no my chcemy odwiedzić mamę, tam w celi powinna być, bo nie ma jej tutaj. Brian?
Gdzie jest mama?
Ale jak to? Właśnie,
Przepraszam, gdzie pani zabrała moją mamę?
ale jak to nie ma mamy? Przecież była tutaj, no Brian, była.
Była, może w toalecie jest, wiesz.
Może w toalecie, albo...
Albo na zewnątrz poszła, tam na ten deptak.
A właśnie, może ona ma jakieś właśnie teraz przerwę czy coś, albo jest w pracy, godziny społeczne robi, wiecie. Została przeniesiona do innego więzienia? Co, ale to tak można?
Ej, ale to nie można tak, ona była zamknięta tutaj, miała tutaj zostać.
No właśnie, przecież to tak nie można. Ale Brian, ja jestem w szoku, ale co z naszym?
To wbrew prawu.
Przecież my mamy plan ucieczki na to więzienie, Brian!
No właśnie.
O nie!
Przecież wszystko, co zaplanowaliśmy, poszło się teraz w nieznane.
No wszystko poszło w nieznane. Ale dokąd właśnie? Oni muszą nam powiedzieć, ale dokąd poszła? Jak się nazywa to miejsce, Brian? Jak się nazywa to miejsce? Musimy teraz coś wymyślić. Mamy plan ucieczki na to więzienie i akurat się okazało, że nie ma tu mamy. Przenieśli ją! Widzowie, kliknijcie łapeczkę do góry, pomóżcie nam, klikajcie łapeczkę. Każda jedna łapeczka do góry to jest... Co Brian? Każda jedna łapeczka w górę, co to jest? Co nam pomoże? Jeden cukierek więcej! Jak to do większego więzienia ją przeniesiono? Brian, co my teraz zrobimy?
No nie wiem właśnie, no nie mam pomysłu.
O nie, tylko nie to!
Wszystko poszło teraz, zepsuło się.
No właśnie, no dobra, to dziękujemy, to one nie mogą nam tego udzielić. Jesteśmy niepełnoletni, nie udzielono nam takich informacji, to dziękujemy, no. No to trudno, Brian, jakoś nie wiem, damy radę.
No dobra, no. Musimy poszukać jakoś.
No, ja nie wiem, czy poszukamy. Brian, mam inny pomysł. Napisałam do nich do widzenia, do widzenia, to chodź, Brian, idziemy.
Okej, okej, do widzenia, do widzenia.
Chodź, Brian, chodź, Brian, chodź tutaj staniemy. Chodź tutaj ze mną, chodź.
No jaki masz pomysł teraz?
Mam taki pomysł, że będziemy je śledzić. Zobaczymy sobie, one na pewno mają służbę tam w tym więzieniu i będą musiały się tam przedostać, więc będziemy śledzić je.
Aj. I to mądre. I to dawaj, czekaj, musimy się skradać albo czołgać się.
No właśnie. No, czekaj, czekaj, ja się będę skradać, może one pojadą.
O.
Czekaj, one na razie tam stoją.
Ale nigdzie... O, wychodzą, wychodzą, wychodzą. Czekaj, idą, idą.
Czekaj, za kwiatek, za kwiatek, okej.
Musimy jechać tam. One piszą do siebie. Poczekaj, ja zaraz przeczytam. Ania, musimy jechać tam. Wiem, dobra. Ej, słuchaj, dawaj, dawaj, teraz rowerem jedziemy, musimy zdążyć.
Rowerem, rowerem.
Żeby nas nie widziały, żeby nas nie widziały, czekaj.
Dobra, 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 dobra.
Zakradaj się, okej, czekaj szybko. Biorę rower, gdzie jest mój rower? Różowy, jedziemy za nim, jedziemy. Jedziemy szybko.
Ej, ja też mam różowy.
Ej, to dobrze, możesz mieć różowy. Tylko gdzie one teraz jadą?
Dobra, dobra.
Zobacz! Te policjantki, mówiłam, to jest genialny pomysł.
Trzeba jechać za nimi.
Zobaczymy sobie, gdzie jest nasza mama, ale nasz rower jest strasznie powolny. Czy my zdążymy tam tak szybko dojechać? O nie, dobra, czekaj. Muszę zwiększyć prędkość na 45, dawaj też.
Nie wiem, nie wiem.
Przyspieszenie, rura, rura, szybko jedziemy do góry.
Dawaj szybciutko, szybciutko do góry, do góry, do góry.
Ej, jest, jest, widzę! Po prawej stronie jest jakieś takie większe więzienie, ale to więzienie jest zrobione na Brookhaven. To jest rygorystyczne więzienie, Brian!
O nie, to jest to najgorsze więzienie.
<gasps>
Takie dla tych najgorszych więźniów.
O nie! To jest to więzienie, Brian. O, mamy mega problem. Teraz, jak mamy teraz pomóc mamie się stąd wydostać?
Mhm.
Przecież to więzienie jest tak duże, tam jest tyle więźniów, my możemy pomylić cele. Słuchaj, dawaj laptopa.
Nie mam pojęcia, tam jest niebezpiecznie.
Dawaj laptopa, musisz zhakować plan, poszukaj plan gdzieś tego więzienia, musimy coś wymyślić.
Laptopa? No dobra.
Sprawdź, czy są kanały wentylacyjne, są jakieś tunele przejścia, nie wiem, coś może jest, kanalizacją wyjdziemy przez studzienki, słuchaj, no nie wiem, w filmach różne i seriale, w filmach i serialach w sumie różne rzeczy się widziało.
Zaraz coś ogarnę. Czekaj, czekaj.
Dawaj, dawaj, coś tutaj wykombinuj. Ja teraz też jeszcze coś zobaczę.
Patrzę, patrzę, okej.
Dobra, czekaj, ja tutaj jeszcze coś zobaczę, bo ja też mam pewne tutaj moje rzeczy pochowane. Czekaj, to będzie tutaj gdzieś, czy gdzie to będzie? Takie różne diagramy i tak dalej. To musimy wszystko odnaleźć. Słuchaj, ja jeszcze sobie tutaj usiądę, widzowie, zrobiłam sobie stanowisko i poczytam jakieś rzeczy. Dobra. Więzienie Brookhaven. Co? Tu jest napisane, że w tym więzieniu może przebywać nawet 100 więźniów. Brian, przecież to jest niemożliwe, że nam się uda tam po prostu dotrzeć do mamy. Ja nie mogę, zobaczcie, stanowisko sobie postawiłam na środku trawy i normalnie elegancko sobie sprawdzam. Brian, ale musisz zhakować plan. Musimy wiedzieć, która to jest cela.
Słuchaj, ja już mam tutaj spis wszystkich więźniów z właśnie tego więzienia i tam są najgorsi przestępcy, jacy byli na Brookhaven.
Tak? Tak? Co ty gadasz?
I nasza mama i jest właśnie pomiędzy...
To jest... Ale dlaczego nasza mama jest tam? Przecież ona tylko okradła bank. Może ona ma jeszcze jakieś przewinienia większe, o których my nie wiemy.
No nie wiem właśnie.
Możemy...
Ej, czekaj, czekaj, mam listę jej przewinień, czekaj.
Co?
Jest ich 20 ich jest?
Co? Czyli nasza mama jest... Ona jest zamieszana w coś więcej niż tylko... Ale może ona te wszystkie pieniądze ma z kradzieży!
Porwanie.
Porwanie? Żartujesz. Dobra, wiesz co? Nie wiem, ale ona nam pomogła, słuchaj, ona nam wiele razy pomogła, nie możemy jej też zostawić, dzięki niej nie mieszkamy na ulicy, mamy super życie, więc wejdźmy tam. Masz plan? Masz plan?
No, mam, czekaj, mam plan, czekaj, otworzę na inne okienko, cyk, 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 dobra, cyk, dobra, mam.
Mam nadzieję, że... Dobra. Dobra, słuchaj. Wiesz mniej więcej, gdzie jest wejście? Którędy mamy wejść? Tędy, tak?
Musimy iść tędy, tak, dokładnie, dawaj, dawaj, biegniemy.
Dobra. Dobra, dobra, słuchaj, będziemy musieli się zakradać, tak żeby nikt nas nie zauważył, będzie ciężko. Czekaj, ale tu jest ogrodzenie. O nie, Brian, jak mamy tu przejść?
Nie przeskoczymy tego, a gdyby tak wejść...
Czekaj, czekaj.
Czekaj, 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 chodź tu.
Tutaj jest, mam. Mam, dałam radę.
Dobra, okej, jesteśmy.
Jest otwarte, policjantki nie zamknęły. Genialnie, dobra, Brian, idziemy, chodź, chodź.
Dobra, dobra, dawaj, dawaj, dawaj.
Przechodzimy, musimy się powoli zakradać. Czekaj.
Okej.
Idziemy, idziemy. Dobra.
Szeptaj, szeptaj, szeptaj.
Tak, Brian, jak coś, to ty pamiętaj, nie? Że jak coś...
Widzę je, widzę je, widzę je.
Widzisz je? O nie!
Tam policjantka szła jakaś.
Dobra, czekaj, skradamy się. Patrzcie, widzowie, jak my się skradamy.
Okej.
Co tu się dzieje?
Okay.
Dobra.
Czekaj.
Musimy mniej więcej zobaczyć.
O, uważaj, uważaj, uważaj.
<laughs> Szybko, szybko.
Za kwiatek, za kwiatek, za kwiatek.
Dobra. Ja się schowałam, schowałam się. Idę zobaczyć, czy są zgłoszenia.
Okej.
O nie, ona teraz tu siedzi.
O nie, nie mogę przejść teraz, ty. Za kwiatkiem się chowam.
O nie, nie rusza się, bo ona nas zauważy. Poczekaj, może ja się za coś przebiorę. O, bo dobra, idzie, idzie.
Ej, bo te drzwi się otwierają cały czas i zamykają.
Czekaj. Dobra, czy nie? Ona chyba nie zwraca na to uwagi. Dobra, słuchaj, nie wiem, co teraz robić. Gdzie mamy przejść?
Czekaj, zhakuję jej komputer, wyłączę jej.
Dobra.
Czekaj, czekaj.
No wyłącz jej komputer, bo ona tutaj za długo siedzi.
No próbuję, no nie mogę wyłączyć, coś się nie mogę podłączyć pod sieć, zasięgu tu nie ma.
O nie. O nie, dobra, druga przeszła, nie widziała mnie, nie widziała mnie. Ciężka ta praca. Dobra, chodź, idziemy. Ona chyba jest, wiesz co, wpatrzona w komputer. Weź jej, mam pomysł, weź jej włącz na laptopie jakiś fajny film.
Da, ja muszę się przeczołgać.
To, o dobra, gadają, gadają, szybko, szybko.
O, dobra, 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 dobra.
Szybko, dawaj, Brian, Brian, szybko.
Idę, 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 idę.
Nie, nie odwróciły się, nie odwróciły się, nie odwróciły się. Dobra, udało się, udało się.
Dobra, dobra, dobra.
Jakie to jest więzienie, co jest grane?
Jestem, okej.
Dobra, szybko, gdzie? Idziemy do góry. Do góry, do góry, szybko, szybko. Brian.
Dobra, idę, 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 powoli, powoli.
Musimy być na górze, wtedy jesteśmy bezpieczni. Dobra, udało się. Weszłam, ale gdzie jest mama?
Gdzie jest nasza mama?
Mama!
Mamo, gdzie jesteś?
Mama! Mama, gdzie ona jest?
Mama!
Dzieci?
Słyszysz nas?
Gdzie ty jesteś, mama?
Dzieci?
Gdzie jesteś?
Mama, jesteś w celi?
To tutaj.
Jaki numer? Jaki numer?
Tak, jestem w celi. 12.
12?
Czekaj, to jest 10, 11.
O tutaj, dobra, dobra, szybko. I chodzą tu policjantki.
Ej, one łażą tu, one chodzą tu.
Dobra, szybko, idziemy tu bokiem.
Ojej. Dobra, dobra, dobra. Mamo!
Jest! Mama,
Jak
Cześć.
siema!
otworzyć, jak te drzwi otworzyć?
Mama, masz klucz jakiś?
Słuchaj, no ja nie mam klucza.
Brian, musisz zhakować, bo to jest na taki kot po prostu.
Dobra, dobra, dobra.
To właśnie jest takie automatyczne otwieranie.
No dawaj, dawaj, Brian.
Tu nie ma klucza.
Coś zaraz kliknę, czekaj.
No, no.
Tutaj trzeba to wpisać kod taki, okej, wpisuję, wpisuję.
Jest, udało się.
O, jest, udało się.
Dobra.
Jest,
Mama, mama,
Poszło.
super!
mama, mama, słuchaj, chodź, chodź tutaj, chodź tutaj.
Co teraz?
Chodź tutaj.
No.
No.
Musisz się przebrać chyba. Albo, bo...
Ale nie mam ciuchów, nie mam jak.
No właśnie, dobra, to głupi pomysł. Ale oni będą cię widzieć, musisz się zacząć skradać. Idziemy, słuchaj.
Dawaj, chodź, skradamy się.
Dobra.
My wiemy, gdzie jest tajne przejście. Musimy iść tam na dół, do prysznicy chyba. Nie, weź pokaż mamie. Mama będzie bardziej rozumiała. Pokaż mamie, w którym kierunku mamy
O, patrz, patrz, patrz.
No.
iść, mama. Weź zobacz.
A to tam musimy iść.
Widzisz tutaj to, widzisz to? Tam?
Dobra, to mama weź patrz, bo ty będziesz wiedziała lepiej, bo ty już jesteś tu dłużej.
Okej.
Mamy zhakowany plan więzienia, wiemy jak cię stąd wyprowadzić. O, dobra, tutaj. Dobra, już teraz normalnie można iść.
Dobra, to już nie musimy się skradać, tu nie ma policjantek.
Dobra, udało się. Ej, czekajcie, jeszcze sprawdzę.
Okej.
Idzie tu jakaś policjantka szła. <gasps> Ja nie mogę.
A chodźcie szybko.
Ej, one...
Zobaczyły, że jest pusta cela, szybko!
Do windy, do windy, do windy.
Szybko, chodź, chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Szybko, chodźcie, nie, nie do windy, tędy.
Szybko, szybko.
Tutaj, dobra, biegniemy, biegniemy.
Biegniemy, biegniemy tutaj.
Ej, to jest ten włas.
Tutaj, tutaj, tutaj.
Dawaj, dawaj, dawaj tędy.
Tutaj, tutaj. Dobra, jesteśmy.
Okej.
Dobra, i teraz czekajcie, bo tu jest latarka.
O, jest latarka.
Ja wezmę latarkę, wy też sobie weźcie.
Ja też wezmę. Dobra, pokazuj, Brian, ten plan, gdzie mamy iść dalej. Bo nie wiem, w
Dobra,
No, pokaż mi.
lewo czy w prawo?
patrzcie, patrzcie, musimy iść.
Weź, mama, tam patrz, pomóż mu.
Mama, gdzie mamy iść?
No.
Patrz.
No.
Dobra, wiem, chodźcie.
Tu chyba w tą stronę.
Okej, okej, okej.
O, dobra.
Tu, w prawo, w prawo, w lewo, w prawo, w lewo, w prawo.
Dobra. Okej. Ale nam tu dobrze idzie, świetnie. Dobra, idziemy tu. O nie! To jest ślepa uliczka, mama. Zgubiłam się.
Nie, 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 tutaj dalej. O,
Siostra,
O nie.
tu.
chodź tutaj.
Dobra.
I tutaj, o.
Dobrze.
Musimy iść za mamą, trzymaj się, nie może się zgubić.
Idziemy, idziemy, idziemy za mamą. Dobra. Mamo, mam nadzieję, że to się uda. Ale to jest długi labirynt. Gdzie my tu wyjdziemy, mamo?
Mama, mama.
Tędy, tędy, tutaj, tutaj, to tutaj.
Tu jest wyjście, mamy wyjście, jest! Udało się.
Dawaj, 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 szybko, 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 szybko.
Szybko, szybko. Wychodzimy, wychodzimy. Dobra.
Jak tu stąd wyjść, jak stąd wyjść?
Tu górą, górą.
O tu.
Jest!
O, dobra, jest, jest, mamy wyjście, dobra.
Jesteśmy! O, jesteśmy na zewnątrz. Dobra, szybko. Spadamy, spadamy. Dawajcie, dawajcie, zeskakujemy, zeskakujemy.
Dobra, biegniemy, biegniemy, biegniemy szybko.
Ała, ała, ale bolało. Dobra, szybko bierzemy jakieś auto, dawaj. My mamy rower, mamo. Musisz wziąć rower, mamy tylko dla ciebie rower.
Dawaj. Dawaj na rower.
No dobra.
Dawaj, jedź na rowerze, musimy jechać na rowerze. Szybko.
Trzymaj, trzymaj, o.
Ale gdzie teraz? O nie, policjantki zaraz się zorientują. Szybko, szybko jedziemy.
Dawajcie szybko tędy, ale nie możemy wrócić do domu, bo one wiedzą, gdzie mieszkamy.
No właśnie, bo pierwsze co będą sprawdzać to dom, to jedziemy tutaj, chodźcie. Jedziemy gdzieś tutaj.
Dawać na lewo, na lewo.
Musimy się na razie gdzieś schować, zobaczcie. Tutaj mamy jakieś ten. <gasps> Co tutaj jest jakieś pole namiotowe? Może gdzieś tutaj się ukryjemy. Może się najpierw tu ogrzejemy.
Tak, tak, to dobry pomysł.
Albo gdzieś dalej. Może tutaj są jakieś...
Ojej, dobra, dobra, to dawajcie, dawajcie. Tam do lasu można pójść.
No. O, to nie wiem gdzie... O, patrzcie, bo będą widzieć nas szybko, bo z więzienia wszystko widać. Tutaj chodźcie, mamy tu...
Dawajcie, szybko.
Dobra, dobra, Brian, dawaj, dawaj.
Tu jest ciemno, to nas nie zobaczą.
No, nie zobaczą nas.
Ja mam latarkę.
Dobra, zostaniemy tutaj. Wiedźcie w lewo. Halo, jesteście?
Okej, jedziemy, jedziemy.
Tak.
Tu będzie w miarę bezpiecznie. Musimy gdzieś wejść i znaleźć jakieś schronienie. Musimy na razie tu zostać. Ale mamo, będziesz musiała nam wszystko powiedzieć, dlaczego ty tak zrobiłaś, że ty masz tyle przewinień, kogo ty porwałaś.
Okej.
Chodźmy tutaj, tutaj. Chodźcie tutaj. Dobra. Jest jakieś przejście.
Biegnę, biegnę, biegnę.
<gasps> To jest genialne miejsce, mama, zostajemy tu. Tu będziemy spać.
To jest dobra kryjówka, no.
Dobra.
Dobra, możemy tutaj sobie wejść, patrzcie. Wow, tu zostajemy.
Wow, jakie przejście, ty.
Dobra, Brian, to jak chcesz, to ty idź tam, zobacz, stój na czatach.
Okej, jadę zobaczyć, czy nikt nie idzie, a wy tutaj ogarnijcie nam miejsce do spania.
Tak, tak, my tutaj ogarniemy, mamo, dawaj, musimy udekorować, bo musimy tutaj jakoś spać. Przede wszystkim musimy tutaj dać światło, bo zobacz, jak przyjdzie noc, to przecież będzie strasznie ciemno.
Dobra.
Możemy udekorować, widzowie, i zostaniemy tutaj razem z mamą. Pomogliśmy jej uciec, więc mega fajnie. Brian stoi na czatach, a ja jestem razem z moją mamusią. Mama, cieszysz się, że my ci pomogliśmy? Widzisz, jaką masz bystrą córeczkę?
No, dziękuję wam bardzo.
No, jaką masz bystrą córeczkę, ulala.
No. I synka.
No to, no tak, to prawda. Brian zhakował cały plan więzienia, mama.
O, super.
Wszystko, co jego nauczyłaś, no to po prostu się przydało. Okej, będziemy tutaj spać.
Mamy na razie dobre schronienie, widzowie, to nie będzie łatwe, ale pamiętajcie, żeby nikomu nie pisać, gdzie my jesteśmy. Mama milionerka nie może z powrotem trafić do więzienia, dlatego że ja jestem mała i potrzebuję mamy. Nie może ona siedzieć w więzieniu, koniec, kropka. Udało nam się uciec. Świetnie, to teraz jeszcze jakoś tutaj udekorujmy. Musimy zrobić, mama, ognisko, żeby było nam ciepło. Musimy sobie dać jakieś ciuchy.
Mhm.
Aha, bo teraz ja zostałam zapisana na kamerach, mama. To teraz ja też będę poszukiwana. O, tylko nie to.
Nie.
Ej, idę zobaczyć.
Spokojnie, poradzimy sobie.
No dobra, to czekaj, odpalimy sobie, patrz, ogień, mama. Można kliknąć? A ty musisz chyba, mama, kliknąć, bo ty to postawiłaś. Dobra, co jeszcze możemy sobie tutaj dać? Ja chcę, żebyśmy się poczuli tutaj jak w domu, bo mama, wychodzi na to, że teraz zamiast luksusowego domu będziemy mieszkać w jakiejś jaskini. Mam nadzieję, że ten... Aha, wzięłam twoje walizki też, mama, z domu, twoje rzeczy, żebyś nie czuła się.
O, dziękuję.
Oczywiście mamy też komputer, widzowie, żeby ewentualnie coś hakować. Musimy sprawdzać w sieci, czy są jakieś informacje na temat poszukiwań, czy ktoś nas szuka i wiecie, wszystko musimy być na bieżąco. Mama, wzięłam też PlayStation, będziemy grać sobie, hurra!
Dobrze.
I co jeszcze mam tutaj? Aha, perkusję, ale na perkusji nie będę grała, mama, będzie hałas. I wzięłam basen, żeby się umyć gdzieś, no bo nie mamy łazienki. O nie, źle go postawiłam. Także wszystko mamy, mama. Jest tu w miarę... Okej, a nie, dobra, może tutaj postawię. Więc tak to wygląda, widzowie. Tak my tutaj ładnie sobie mamy. Słuchaj, idę, mama, zobaczyć, gdzie jest Brian, bo on coś długo nie wraca. Idę zobaczyć, dobra?
Dobra, dobra.
Dobra, a ty się tutaj dalej dekoruj i przygotowuj nasze miejsce. Dobra, czekajcie, muszę się skradać bardzo powoli, dlatego że nie wiem, gdzie jest Brian. On miał wyjść tylko na chwilę, stać na czatach, okej, ale miał się co chwilę meldować. A on się w ogóle nie melduje. Co się z nim stało? Brian, gdzie on jest? Brian! Brian, gdzie on jest, widzowie? Brian, jesteś tu? Brian, ej, nie ma go. Ej, widzowie, nie ma go. Ale czekajcie, ja sobie sprawdzę czat. O nie! Co jest grane? One pisały, o nie, gdzie ona jest? Przeszukać domy na Brookhaven. Dom pusty. O nie. Widzowie, czyli dobrze, że nie wróciliśmy do domu, bo one sprawdzały całe Brookhaven, wszystkie domy. Muszę to szybko powiedzieć mamie. Mamo, mamo, dostałam informację.
No.
Mamo, mamo, wiem, przeszukały wszystkie domy nasze. Wszystkie domy przeszukały. Nasze, twoje, ale też innych. Dobrze, że się tutaj skryliśmy.
Aha.
Zobaczymy, co będzie dalej, ale wiesz co?
No to bardzo dobrze.
Mamy wielki problem. Wiesz jaki? Nie ma nigdzie Briana.
Jaki?
O nie!
O nie.